Witam w kolejnym odcinku, zagrałem sobie w Minecrafta. Ja już tam parę surowców zdobyłem. Mam tam 50 ileś żelaza, bo trochę musiałem chodzić, chodziłem po jaskini i po prostu znalazłem, więc teraz będę musiał uważać, bo nie chciałbym od nas zdobywać tyle przedmiotów. Oczywiście zrobiłem od razu kilof żelazny. To sobie byśmy zebrali. Tu już mamy parę żelaza, to byśmy sobie też to zebrali. I teraz będę musiał pod siebie po prostu nie kopać, bo znowu będzie lawa, tak jak poprzednio, pamiętacie w poprzednim odcinku, co wam pisałem. To właśnie poprzednio, jak ja chciałem sobie, kurde, chciałem sobie żelazo zebrać, to trafiłem na lawę. I straciłem itemy, które zbierałem długo, ale dobra, tam kolejne żelazo, więc bym sobie go zebrał. Żelaza bardzo potrzebuję dużo. Dobra. Ja będę miał dużo żelaza, to będę po prostu żelazne rzeczy sobie tworzył. Bym sobie stworzył żelazną zbrojkę. Dobra. Sobie wziąłem parę jedzonka. Mamy tu, jak widzę, węgiel. Oczywiście też drewno sobie wziąłem, żeby sobie też pochodnie stworzyć. Pod waszą nieobecność też sobie pochodnie stworzyłem. Bo też sobie zebrałem węgiel, ale jeszcze sobie zabiorę parę staków, żeby mieć w zapasie. A kolejny odcinek też może będzie z jakichś mapek. Już tam będzie robić, że co jakiś czas będzie po prostu mapki, a co jakiś czas singi, a co jakiś czas gry będę grał na moim świecie. Więc to jeszcze się zobaczy. Dobra, tutaj już mamy zeksplorowaną. Bośmy sobie poszli do innej części naszej jaskini. W tym odcinku, jak mówiłem, to sobie już będziemy zbierać sobie trzcinę cukrową, będziemy robić sobie plantację, żeby jakoś przetrwać. Teraz byśmy sobie jeszcze węgla zebrali. Bo czemu by nie, węgiel może być. Też złoto parę zbierałem, 8 co miałem tam, to zebrałem poza odcinkiem, żeby was drugi raz nie trudzić. Zeksplorujemy dzisiaj całą jaskinię i potem wrócimy sobie do domku, jak jeszcze zdążymy, to sobie weźmiemy tą plantację, stworzymy na chlebki. Bo ja jakby też jedzonka nie mam jakoś dużo. Trochę poza nagranie zbierałem, ale mało. Dobra, żelazo mamy. Pochodnia. Jest, dobra. Jeszcze mamy żelazo, to byśmy sobie zebrali. Czemu by nie?
Dobra, tu sprawdzę, czy tu coś jest jakaś lawa. Nie, tutaj nie ma lawy, dobra. Okej. Dobra, to jeszcze mamy jeszcze duża nawet była ruda żelaza. Ile mamy żelaza? 23. Nawet. To jeszcze mamy nasz kochany węgiel. To już pod siebie nie będę kopał. Dobra. I byśmy sobie teraz tutaj byśmy sobie ten węgiel zebrali. Może sobie trochę z tego pokorzystamy, żeby było szybciej. Wtedy szybciej nam się ten węgiel wykopie. Może na okrągło nie będę z niego korzystał, bo może jakieś się też diaksy znajdą. To też ten kilof jest dobry na diaksy. Żeby sobie... O kurde, prawie bym znowu zginął. Mało brakowało, ale tylko pół serduszka odjęło. Żelazo. To sobie zabierzemy. To jest chyba niedługo zejście w dół, jak pamiętacie. O, tam w ogóle żelazo minąłem jeszcze. Minąłem węgiel, ważny to jest surowiec. Potrzebny mi do pochodni, między innymi. To tutaj na razie jeszcze będę pod siebie kopał, bo to jest zbyt ryzykowne. Nie chciałbym mieć kolejnego faila. Na razie widzę, że tu nie ma na razie żadnej lawy, ale jednak wolę nie ryzykować. Poprzednio też myślałem, że nie ma tutaj lawy. I to się dla mnie marnie skończyło, bo straciłem swoje itemki, musiałem od nowa szukać, nowa zbierać. Kolejny odcinek właśnie mam zamiar sobie po prostu nagrać jakieś magii, po prostu z internetu pobrać. Ale to jeszcze się zobaczy. Ile mamy w ogóle węgla, bo mamy stack. Ile? Dużo. Prawie dwa staki. O kurde. Kolejna jakaś część jaskini. O, tylko węgiel. Ale tylko żelazo, sorry. Ale dobra, ale żelazo też może być. Przyda się nam się zawsze będzie w naszej skrzynce. Dobra, tu jeszcze mamy żelazo. Tu mamy lawę, której nie lubię zbytnio. Dobra, ja bym sobie tu cobblestone'a wziął. Bym sobie tą lawę po prostu wziął tak. Byśmy poczekali, jak ta lawa spłynie, bo jednak wolę nie wpaść kolejny raz na lawę, żeby nie zginąć. Tam widzę, że tam jeszcze nie byłem. Dopiero o 6 minut odcinka. Tam jeszcze pamiętam, że nie byłem. Tu w ogóle kolejne mamy złoto. Tutaj już kurde, długa ta jaskinia.
Więc nie wiem, czy to na kilka odcinków nie podzielić. Ja się chyba gubię w tej jaskini. Tak naprawdę. Dobra. Aż złoto się przyda. Do jakichś złotych jabłek, bo też może będziemy walczyć z jakimiś z widerami. Może sobie zrobię portal do endu, to kurde. Za dużo te czasami jaskinie są. Bez kitu. Ale chyba całej nie zwiedzimy, bo ona jest za duża, bo się za chwilę kurde, się zgubię, bo tam już jest kolejna część jaskini i kolejne jedno żelazo. Tu jeszcze mamy jakieś kolejne rozwidlenie. Tu widzę coraz w dół. Tu mamy zombiaka bez... Kurde. Ale on utknął. Więc dobrze. No. Byśmy sobie zebrali ten węgiel, czemu by nie? Tylko że muszę uważać, żeby tu lawy nie było. Poprzednio lawa mnie niemiło zaskoczyła. Ale dużo tu węgla jest. Będzie na pochodnie na pewno. Dobra, dawaj, gin zombik. Dałeś nam żelazo, wow, fajnie. Dzięki, zombik. Widzę tam coraz zejście w dół. I to mi się podoba. No się w pewnym momencie skończy to żelazo, ten węgiel kopać, bo już mam prawie dwa staki. Więc powinno na parę odcinków nam starczyć. Redstone. A tu mamy lawę. A diaksów nie ma nadal. Szkoda. O kurde. Fajnie. Jaski to muszę jakoś to sobie, żeby już... O, gravel. Nie, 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 nie dobre czasami gravel w tej grze. Dobra. Ja już sobie tutaj już wezmę. Dobra, mamy kolejny, mamy redstone. Redstone się przyda, jakbym chciał jakieś mechanizmy robić. 19 redstone'a. Dobra, tutaj o, w ogóle węgiel ominąłem, raczej żelazo. Żelazo ominąłem, to sobie z chęcią zabiorę. No się pewnie w dzisiejszym odcinku nie zeksplorujemy tej jaskini, ale zawsze spróbuję, bo byłoby fajnie, jakbym zeksplorował dzisiaj całość.
Właśnie odcinki z Minecrafta będą się pojawiać. Postaram się, że codziennie po parę odcinków. Dobra, ja bym sobie tutaj zamiast tego sobie pochodnie wziął, bo tutaj już jest spawner. Pająków pewnie. Kurde, dawaj. O, tam miałem zenchantowany łuk. Dobra. Dobra, dawaj. Dawaj, rozwalamy tych. Dobra. Kurde. Dobra. Nici mi się przydadzą. Łukoksy. Oddychanie 1. I powder. I proch, to mi się przyda. Nici. Siodełko też mi się przyda. Więc fajnie, że taki coś znaleźliśmy. Tu jeszcze sobie porozświetlam, żeby mi się nic głupiego nie zrespiło. Tu jeszcze wezmę jakieś jedzonko, mamy ich 11. To bym se zjadł. Dobra. Dzisiaj znaleźliśmy jakiś spawner, więc w razie dobrze nam idzie w eksplorowaniu tej jaskini. Tylko będzie potem problem z wyjściem. Dobra, to mam jakieś też rozwidlenia kolejne. Na razie mi zależy na żelazie, żeby je w całości wykopać. Bo żelazo będzie potrzebne, może jakąś... Żelaza planuję też jakąś piramidkę wykopać. Jak tak wrócę, to sobie na 100% zrobię po prostu zbroję. Będziemy już mieli zbroję, więc to będzie o krok naprzód. W kolejnym odcinku będę się starał jakąś plantację zrobić w kolejnym, jak mi się uda. Też możecie pisać wasze pomysły co do kolejnych odcinków, które będą się pojawiać. Postaram się, żeby regularnie, ale to zależy, kiedy będę miał czas wrócić. Właśnie, kurde. Kurde. Nie gin, nie gin, błagam cię. Nie gin. Kurde, prawie zginął. Bez kitu. Dobrze, że nie zginąłem. Kurde, tylko... Dobra, ja bym sobie się jednak pobudował tylko. Dobra. To chyba będzie, to chyba jak to spuszczę, to się na mnie się spuści, tak jest. Już nie wiedziałem, dlatego tego nie próbowałem, dobra. To idę dalej. Tam mamy kolejną lawę.
Mamy kolejne żelazo. Jedno, ale zawsze coś. Tu mamy lawę, więc ją z chęcią ominę. Nie chcę do niej wpaść. Tu mamy, no, tu mamy jakieś przejście. Kolejne przejście, bez kitu. Ja, my tego nigdy nie zeksplorujemy. Bez kitu, ta jaskinia jest czasami za duża. Więc nie wiem, czy sobie po prostu nie wrócić z niej i po prostu już zacząć. Już w innym odcinku ją chyba sam zeksploruję. Bo dlatego, że jest po prostu dla mnie za duża, więc już będziemy iść do wyjścia. I po prostu już sobie ją poza odcinkami zeksploruję. Teraz idziemy już do wyjścia, jak w ogóle pamiętam wyjście, bo nie wiem, czy pamiętam. Ale powinien pamiętać, bo chyba tędy muszę jakoś wrócić. Tym przejściem, co się na mnie zawaliło. Bym prawie zginął przez to. Kurde. Dawaj. Dobra. I sobie po prostu tym przejściem wrócę. O, dobra. To złoto. Złoto jest... O. Akurat złoto jest trudne do zdobycia. Dobra, idę tędy. Już prosto do wyjścia, tylko po drodze może będę jakiś węgielek zbierał. Bo węgiel mi się w każdej sytuacji przyda. Więc tylko węgiel będę po drodze zbierał. A w następnym odcinku planuję, żeby sobie zasadzić sobie nasiona, żeby mieć z tego chlebki. Tylko ja muszę iść chyba w stronę światła. Tutaj jest światło. I też wam przypominam, żebyście też pisali w komentarzach pomysły i dali suba. Czemu tutaj się to rozwidlenie kończy? Kurde, chyba nigdy z tej jaskini nie wyjdę. Bo tutaj niby jest jakieś... Albo sobie po prostu wyjdę normalnie, kopiąc się do góry. Może akurat będę koło domu. O, tutaj było ten, to było to, co tam się respiły te pająki. To chyba w dobrą stronę idę, żeby wyjść wreszcie z jaskini. A już kolejnie, żeby was nie zanudzać tą jaskinią, to po prostu już będę sobie... Po prostu sam będę sobie eksplorował tę jaskinię, a my będziemy tylko sobie jakieś nasiona sadzić. A ja chyba już się do góry po prostu dostanę, bo to już nie opłata. Aha, fajnie. Wszędzie jest jakiś gravel. Albo coś innego, bez kitu. To już mnie ten gravel wkurza. Chcę się tylko wydostać. Czy to tak trudne?
Dobra, już nawet węgla nie będę zbierał, bo to już chcę się wydostać i pójść sobie już do domku, żeby się w domku z wami pożegnać. A w tym odcinku, jak powiedziałem, będziemy kontynuować sobie nasze przetrwanie i będziemy wytwarzać sobie chlebki. Też jakieś też kości po drodze zabiorę, żeby szybciej sobie, żeby mieć więcej jedzonka, bo na razie, jak widzicie, nie mam dużo. Mi się pomóż żelazny kilo w końcu, nie wiem ile tam kratek do góry trzeba się dostać. Może będziemy w tom kopać. A chyba będę po prostu kopać w tą stronę, bo w tą stronę mi się zdaje, że jest nasz domek. Więc też, żeby się od domku nie oddalać, to w tą będziemy kopać. Na następnym odcinku, jak mówiłem, to będziemy sobie siedzieć nasiona, potem jeszcze pójdziemy sobie na potwory, na szkielety, żeby zdobyć sobie gunpowder. Bo ja chciałbym sobie też na odcinku posprawdzić w internecie poza odcinkami, jak się robi fajerwerki. Też elytrę może zdobędę, nie wiadomo. Chyba się elitry, czasem czytałem, że się po prostu jej nie kraftuje, tylko się ją zdobywa, więc jak zdobędziemy tą elytrę, to fajnie. To będę się cieszył. Tylko oby, kurde, teraz by... Może będę akurat koło domku, to fajnie będzie. Więc już tą jaskinię będziemy się zagłębiać, bo to mi się nie opyla. O, tutaj już jest. To już jest ziemia, to dobry znak, że tutaj już jest nasz... To już jest pewnie powierzchnia. Bo jak już jest tutaj ziemia, to jest na 100% powierzchnia. Więc jeszcze trochę i dostaniemy się na ląd. Szkoda, że nie mam diaksowego, byłoby szybciej. No mi się zdaje, że to już niewiele kratek, bo to już jest... Bo to już jakieś ziemia, to powinno być też już koniec naszego kopania. O, dobra, tutaj już jest jeszcze tam trzy... O, to już jest piasek. No to mam dobre przeczucie. To mam dobre przeczucie. Ląd, tak, tak jest. Dobra. Mamy już się piaskiem podbudował i byśmy się pożegnali w naszym domku. Gdzie jesteśmy? Tutaj. A, to pamiętam to. To trzeba iść tam, w ten, trzeba iść tam, żeby pójść do naszego domku.
Dobra, tutaj mamy te nasze drzewka, pamiętam. I tutaj gdzieś, o tu, a, o tu. Tutaj była ta jaskinia. Teraz jakoś musimy stąd zejść. Żeby też kolejny raz nie zginąć. Jakoś się tutaj dostanę. Więc już jesteśmy w domku. Już w kolejnym odcinku będziemy coś innego robić. Nie będziemy już eksplorować jaskini. Bo ona jest po prostu za duża i za dużo odcinków by mi to zajęło całe zeksplorowanie. Żelaza mam dużo. Kurde, szkielet głupi. Głupi szkielet. O tu, o, tutaj po boku powinien być nasz domek. Jak dobrze pamiętam, gdzieś tu po boku powinny być nasze drzwiczki. Jest, dobra. Jesteśmy już w domku. Mamy już nasz domek, mamy też trochę jedzonka. I jeszcze byliśmy w spawnerze pająków, więc mamy tego dużo. Na odcinku jeszcze zrobię zbrojkę. Więc to było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka, który będzie jutro. Pa, pa.